Siema, tu Stary Dziad. Jestem na moim bieda barbarzyńcy i chcę wam zaprezentować, jakie przedmioty można znaleźć przez godzinę farmienia, może dłużej, zobaczymy, na ile starczy mi dziś energii i jak dobre będą dropy. BiedaBarb został trochę zmodyfikowany, więc najpierw o modyfikacjach. To te poprawki zaszły dlatego, że czytałem wasze komentarze, tutaj mi zasugerowaliście fajną tarczę. No i za tym poszło jeszcze parę innych zmian. Także w umiejętnościach włożyłem tylko 10 punktów skowyt, żeby mieć troszkę więcej punktów do rozkazów i żeby zwiększyć swoją przeżywalność. Testowałem to, skowyt na pierwszym poziomie na pewno nie będzie dobrze działał. Na pierwszym poziomie nie. Czy 10 to jest idealny? Nie wiem, ale na pewno się sprawdza i wydaje mi się, że te 10 punktów warto mieć. Gdybym miał jakiś lepszy hełm plus do okrzyków, to na pewno bym go używał. Jeśli chodzi o mistrzostwa bojowe, no i tutaj oczywiście po jednym jakby reszta w rozkazy i zmaksowane odnajdywanie mikstur i odnajdywanie przedmiotów, co mi daje 71% na dodatkowy loot, jeden w dowodzenie, wszystkie wolne punkty w rozkazy. W mistrzostwach bojowych zmaksowane ostrza i po jednym punkcie do pasywek, w zdolnościach bojowych jeden do berserkera. Tutaj padła sugestia, żeby używać koncentracji. Jednak koncentracja niestety, mimo że nie będzie obniżać naszej obrony do zera, tak jak berserk, no ma gorsze bonusy. Zdecydowanie mniej zwiększa obrażenia niż berserker, także daje mniej do skuteczności ataku, a to są bardzo ważne cechy przy bieda sprzęcie. Teraz jeżeli chodzi o ekwipunek, to tutaj, gdzie jest to i? Dwie zmiany. Przede wszystkim nieugięta wola w fazowym ostrzu. I to jest o tyle lepszy wybór, że fazowe ostrze jest dużo łatwiej znaleźć niż kolosalne ostrze. I tutaj ktoś mi dobrze zwrócił uwagę, że w kolosalnym mieczu nieugiętej woli się nie da złożyć, ponieważ kolosalny miecz ma maksymalnie 5 miejsc na klejnot. Dlatego to jest słowo runiczne. Oczywiście tutaj można znaleźć jakąś inną, lepszą broń. Jednak na sam początek ladera takie runy na pewno będą dla Was dostępne. I teraz świetna tarcza Rym. Nie wiem, czemu sam na to nie wpadłem. Niektóre przedmioty mają cechę niezniszczalne, dlatego że są tworzone w kreatorze i po prostu tam to się zaznaczyło najprawdopodobniej, ale po prostu nie w Hero Edytorze, tak? Ponieważ nie mam czasu, robiąc dla Was filmy, jeszcze farmić przedmiotów pod te buildy, tak? Ale jak widzicie, to są taniutkie przedmioty, wszystko jest do zdobycia dosłownie na samym początku ladera i taki jest zamysł tych filmów. Także teraz sprawdzimy, ile ten barb jest w stanie znaleźć przedmiotów. Na koniec zrobię podsumowanie z tych dobrych przedmiotów, które wypadły. I jedna zasada, jeżeli znajdę coś fajnego, co będę na siebie mógł założyć, to będę to zakładał i będę tego używał do dalszego farmienia. Jeżeli chodzi o jego statystyki, to prezentują się tak. To jeszcze trzeba berserka załączyć. Ok.
No i co? I mamy Magic Finda z tym sprzętem 223, czyli całkiem, całkiem rozsądnie. Jeśli chodzi o Merca, to tu posłuszeństwo i jakaś eteryczna zbroja. No dobra, to lecimy. Na pierwszy drop niestety musiałem trochę poczekać, a dokładnie 35 minut. Jednak wypadły mi od razu dwa ciekawe przedmioty. Spryszczo skóra. Zaraz zobaczycie, jak polecą. Pierwszy wypadł mi ze zwykłego killa, a drugi z przeszukiwania zwłok, z odnajdywania przedmiotów. I była to zbroja pojedynkowa oraz mścicielska garda. Mścicielska garda, czyli oczywiście hełm zestawu Nieśmiertelnego Króla. Doskonały zamiennik za hełm z trzema topazami, który miałem do tej pory. Liczyłem na to, że znajdę więcej przedmiotów z Nieśmiertelnego Króla i ten drop bardzo mnie ucieszył. Z kolei zbroja pojedynkowa była eteryczna, zmniejsza ona obrażenia od magii i obrażenia fizyczne, dlatego bardzo się ucieszyłem i po prostu założyłem ją bez zastanowienia na pomocnika. To było tak jakby otwarcie puszki z prezentami, bo nie licząc mojego biegania po mieście i rozkminiania, dosłownie w następnym ranie, czyli w 37 minucie farmienia, wypada mi najwyższa runa podczas tych 2 godzin farmienia. Wypadła mi ona tym razem z Eldrisia. Tutaj oczywiście okrzyki, odstraszanie przeciwników i skupianie się na super uniku, który ma dwa gwarantowane dropy, a dodatkowo z odnajdywaniem przedmiotów właściwie prawie 4. I była to runa fal, jak widzicie. W kolejnym ranie, czyli 37 minucie, wypada mi z kolei korona Fanina. Wielka korona zestawu, która także powędrowała na mojego pomocnika, gdyż oczywiście ja używałem już mścicielskiej gardy. Kolejny dobry przedmiot, który znalazłem, była to minuta 42 i znowu ten przedmiot otrzymałem od Eldrisia. I tutaj wypadł mi przedmiot, który zastanawiałem, czy w ogóle go nie założyć na swojego barbarzyńcę, że zamiast miecza, który używałem. Jednak postanowiłem zostać przy mieczyku, a przedmiotem, który znalazłem, była diabelska gwiazda, gwiazda Baranara. Trzeciopoziomowa, bardzo, bardzo mocna macka, dodająca fajne obrażenia od żywiołów i spokojnie przedmiot, który możecie używać właśnie na tym barbarzyńcu i na kilku innych buildach, szczególnie na sam początek gry, gwarantujący to, że poradzicie sobie z niewrażliwościami na obrażenia fizyczne. Także ten drop bardzo mnie ucieszył i zwracam Wam uwagę na ten przedmiot jako warty zapamiętania na sam początek ladera, kiedy jeszcze nie macie tych potężnych słów runicznych. Kolejny drop, minuta... Tutaj to trochę mi zajęło, godzina 45 farmienia, czyli właściwie przez godzinę nie poleciało mi nic i po godzinie 45 znowu Eldritch i tym razem wypadły mi buty Natalii. Bardzo wartościowe buty, szczególnie na barbarzyńcy, który nie ma teleportu, nie ma enigmy, a one zwiększają szybkość biegania i chodzenia aż o 40%.
Jedyny zestaw, właściwie dwa zestawy bardziej by mnie ucieszyły. Albo zestaw Aldura, albo oczywiście zestaw Nieśmiertelnego Króla. Jednak buty Natalii były całkiem spoko. Kolejny drop, godzina 45 grania i zobaczcie, jaki nieogar ze strony starego dziada. Stary dziad sobie układa przedmioty, bo chce podnieść tą rzadką archonską zbroję, a w tym czasie Merc znajduje na przeciwnikach kolosalne ostrze z zestawu. Miałem niezłą pompę, jak to się wydarzyło. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak się męczę układając Tetris. Kolosalne ostrze z zestawu, czyli oczywiście ostrze Bulkatosa. Dosyć rzadki drop. Szkoda, że to nie był Grandfather, że to nie był unikalny, kolosalny, nie unikalne, kolosalne ostrze, ale Bulkatos i tak mnie ucieszył. I tutaj też się chwilę zastanawiałem, czy by go nie założyć, jednak wysokie wymagania co do siły i zręczności mnie zniechęciły. Ale to nie był koniec, ponieważ po godzinie 55 minutach gry wypadła... A nie, przepraszam, to był przedostatni drop. Teraz czas na ostatni drop, który mi poleciał. I było to po dokładnie prawie 2 godzinach grania i wypadł mi bojowy kolec. Bardzo ciekawy drop. Zwróćcie uwagę, że ten przedmiot oprócz bardzo fajnych obrażeń, dużej szybkości ataku, zwiększa także Magic Finda. I tutaj długo się nie zastanawiałem i postanowiłem, że to będzie moja docelowa broń, skoro ją sam znalazłem, i od tej pory przerobiłem mojego barba na topory, bojowy kolec należy do klasy toporów i używałem go zamiast nieugiętej woli i sprawdzał się całkiem fajnie, mimo że zostało mi dosłownie parę minut farmienia, podczas których nie wypadł mi już żaden fajny przedmiot. Po 2 godzinach farmienia bieda barbarzyńcą zapraszam Was do mojego podsumowania. Zacznę od tego, jak wygląda mój ekwipunek. Po pierwsze, zamiast nieugiętej woli używam żurawiego dzioba, czyli takiego nadziaka, który znalazłem na sam koniec farmienia. Bardzo fajna broń, wysoka szybkość ataku, zmniejsza obronę przeciwnika procentowo, wysokie podstawowe obrażenia, bonus do Magic Finda całkiem konkretny, 46% akurat w tym wypadku i dodatkowo średnio 150 obrażeń od błyskawic przy każdym ciosie, co się troszeczkę przydaje, ale nie przesądza o jakości tej broni. W każdym razie, ze względu na to, że zawsze jestem łasy na tego Magic Finda, wolę używać tego niż nieugiętej woli. Wola Nieśmiertelnego Króla z kolei na głowie. Tutaj oczywiście z dwoma topazami. Szkoda, że nie wypadły mi inne przedmioty z zestawu Nieśmiertelnego Króla, szczerze mówiąc na to liczyłem, ale RNG rządzi się swoimi prawami. Zbroja, tutaj pozostajemy przy archonckiej zbroi z czterema topazami.
Amulet tutaj też bez zmian, zestaw anioła. Pierścień. Zmieniłem tutaj na pierścień z wykradaniem zdrowia, ale tak naprawdę wykradanie zdrowia z berserkerem nie działa za dobrze. Przy takiej szybkości ataku za dużo tego zdrowia nie wykradniecie. Także bardziej zwracałbym tutaj uwagę na rezy czy rezisty i na skuteczność ataku. Rym właściwie ciężki do zastąpienia na tym etapie, nie można zamrozić, jest bardzo wartościowe. Musiałbym znaleźć kruczy lód, który nie jest optymalny ze względu na dodatkowe obrażenia od zimna, a najlepiej trolli pas, który oczywiście może wypaść z superuników na piątym akcie, ale niestety nie wypadł. Buty Natalii, bardzo fajne buty, odporność na zimno, na błyskawice, dodatkowo wysoka dosyć obrona, no i przede wszystkim to szybkość biegania i chodzenia. Ten barbarzyńca do wszystkiego dobiega, więc ta statystyka jest bardzo ważna. Rękawice, tutaj kompletna porażka, dalej używamy krapu z 21 MF-a. Znalazłem kilka par rękawic, które miały 20% zwiększoną szybkość ataku, ale reszta statów była tak słaba, że mnie nie przekonały. Z talizmanów dorzuciłem tutaj jeden mały talizman 5 FHR i jeden wielki talizman 52 do skuteczności ataku i tutaj szczęścia nie miałem. Jeżeli chodzi o dropy na tym barbarzyńcy, to nic nadzwyczajnego. Gwiazda Baranara, ostrze Bulkatosa. Tak prezentują się runy, które znalazłem, także nic ciekawego. Także z punktu widzenia Forum Gold nie zarobiłbym na tym barbie zbyt dużo, aczkolwiek kilka razy było blisko. Znalazłem dwa rzadkie czako, rzadki mitrylowy pas, znalazłem rzadki hydrzy łuk, no ale jednak trochę zabrakło szczęścia w RNG, ale pamiętajcie, minęły tylko 2 godziny. Czyli zakładając, że w około 4 zraszowaliście grę i wbiliście ten 75 poziom, no to w tej chwili minęło 6 godzin. Przed wami dalej paręnaście, parędziesiąt godzin możliwego farmienia, podczas którego spokojnie ten barbarzyńca może znaleźć bardzo ciekawe przedmioty. Teraz trochę jeszcze uwag takich końcowych na temat samego stylu gry i pomocnika. Pomocnik został ubrany tutaj w żelazną skórę. Tak jak mówię, całkiem spoko zbroja. To oczywiście bardziej ucieszył mi się z Duriela, z Shafta, z Anioła Stróża. Tutaj lepsza byłaby oczywiście jakiś hełm z wykradaniem życia, ale korona chwanina nie jest taka zła. No i broń tutaj to, co już miałem założone na samym starcie. Powiem tak, pomocnik jest bardzo przydatny. Nawet kurde, jak będzie miał największy krab na sobie, to dzięki używaniu skowytu ten pomocnik będzie i tak bardzo mocny, będzie wam dawał aury. Możecie też używać barba z piątego aktu, który także się sprawdzi. Po prostu jest przydatny. Czasem brakuje tego damage'u, a ten pomocnik daje bardzo dużo. Więc to po pierwsze. Po drugie, dosyć szybko zrezygnowałem z farmienia Szenka. Farmienie Szenka jest problematyczne na tym barbie. Bardzo dużo łuczników naokoło, ciężko biegać i ich wszystkich odstraszać skowytem. Wydajne farmienie jest Eldrisia i Pindelskina. Można farmić także samego Pindelskina.
Jednak według mnie dla urozmaicenia fajnie jest farmić Eldrisia. Tutaj też chciałem zwrócić uwagę na komentarz po poprzednim filmem, komentarz tutora, który jest szefem grupy Discorda, która zbiera teamy do rushowania laddera. Podam wam link do tej grupy w opisie do tego filmu. I on napisał, że taki barb jak ten, tylko w zestawie Nieśmiertelnego Króla jest używany w podobny sposób do farmienia Nithathaka, żeby szukać kluczy. To gwarantuje dosyć stały dochód i można zarobić, już nie pamiętam, 2-3 tysiące forum golda dziennie za farmienie kluczy. Jest to oczywiście fajna, fajna taktyka. Zestaw Nieśmiertelnego Króla na początku laddera na pewno będzie dosyć tani. Tutor pisał, że około 1000 forum golda, więc możecie pójść w taki system. Jednak ja wolę zaryzykować i tutaj moim bieda barbem liczyć na jakieś GG dropy, bo Nithathak też może oczywiście rzucić te wszystkie przedmioty, które rzuci Pinderskin, ale jednak farmienie go na pewno będzie wolniejsze i ja wolałbym liczyć na jakieś GG dropy z Nithathaka albo z Eldrisia niż farmić klucze i je tam sprzedawać, ale napomykam o tym jako o ciekawej opcji na sam początek laddera. Także jeżeli chodzi jeszcze o sam playstyle na początek, to oczywiście tutaj często robię tak, że tutaj się pojawiają jacyś łucznicy, więc podbiegam, też ich odstraszam i po prostu na przykład się wycofuję i wtedy goni mnie z reguły sam Eldritch. Jak widzicie, tutaj pomocnik bez problemu wykończył Eldricha, więc jak widzicie, jaki jest przydatny. Dodatkowo jest problem z tym, że teraz, a nie, teraz to chyba to kurczę poprawili, bo był problem, jak grałem jeszcze bodajże tydzień temu tym barbem, że trzeba było bezpośrednio kliknąć na ciało. Teraz to poprawili i wystarczy kliknąć w okolicy ciała i automatycznie jest używana ta umiejętność. Więc był problem po ostatnim patchu z targetowaniem ciał i dotyczyło to zarówno odnajdywania przedmiotów, jak i wybuchu zwłoku nekra. Tutaj też warto się cofnąć i kolejna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to jest to, że warto po prostu ponawiać skowyt. Uuu, balrogowa skóra, so close. W każdym razie warto ponawiać skowyt, żeby tutaj przeciwnicy jeszcze raz uciekli. Barbem gra się bardzo fajnie i wydaje mi się, że jest to spoko propozycja na start laddera, jeżeli liczycie na swoje szczęście i na to, że wydropicie te fajne przedmioty do Magic Finda, te super rzadkie, wysokopoziomowe, unikalne przedmioty, czy też z zestawu, jak na przykład zbroja Tal Raszy i po prostu zarobicie małą fortunę na D2JSP albo po prostu bierzecie swoje postacie. Także saga z bieda barbarzyńcą skończona. Polecam wam to wszystko. Polecam wam tę postać. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania kanału. To wszystko na dziś. Do usłyszenia i trzymajcie się.